PiSowi w tej chwili spada na korzyść Brauna właśnie.
To też ich wewnętrzne sondaże pokazują, drodzy Państwo.
Nie na korzyść Konfederacji, na korzyść Brauna. Braun tak naprawdę nie jest jakimś cierniem w boku Jarosława Kaczyńskiego specjalnie. Nie wkurza go tak jak Mentzen. Mentzen wkurza Jarosława Kaczyńskiego codziennie. Po prostu absolutnie codziennie go irytuje. Tam z Braunem oni sobie nie, nie ma tych ciosów wzajemnych. I naprawdę, i możemy sobie mówić, że Jarosław Kaczyński powiedział, że nie będzie tej koalicji. Jarosław Kaczyński mówił tyle rzeczy, które potem się wydarzyły, zaprzeczał tylu historiom, które miały nigdy się nie wydarzyć, że dajmy spokój naprawdę.
Drodzy Państwo, ki, kilka przykładów z rzędu. Oczywiście mówił, że Samoobrona to jest partia postkomunistyczna i ma dziwne linki na wschodzie, po czym zrobił Leppera wicepremierem. Mówił, że ojciec Rydzyk ma linki na wschodzie, ma nadajniki na Uralu. Dzisiaj nie ma lepszego sojuszu.
No i co?
Mówił, że uwaga, Jan Rokita jako szef Urzędu Rady Ministrów w rządzie Hanny Suchockiej ponosił odpowiedzialność za, za inwigilowanie przez U O P opozycji prawicowej.
Za szafę Lesiaka, no.
Dzisiaj Jan Rokita jest jednym z ideologów tego obozu, bo, bo atakuje Tuska.
Mówił w końcu, nie będę premierem, jeśli mój brat jest prezydentem. I został premierem rok później. Naprawdę Jarosław Kaczyński nie ma żadnej, yy, żadnego hamulca, jeśli chodzi o mówienie rzeczy, które są dla niego aktualnie wygodne. On w tej chwili uważa, że jest mu wygodnie powiedzieć, że nie będzie koalicji z Braunem. A jak przyjdzie do robienia koalicji, to się zobaczy.